1, 2, 3.
Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 20. odcinku z Minecrafta. I w nim chcę sobie zrobić na początku żelazny miecz tych nieprzepalonych sztuk żelaza. Przepalimy sobie oczywiście w piecu. Mało mam strzał, bo 4 strzały mam. Ale co? No. Ale co ja miałem mówić? Kurde, mi się zapomniało, co ja miałem mówić. No nie. Zapomniałem, słuchajcie, co miałem powiedzieć. Dzisiaj, słuchajcie, na początku tamtego małego zombie villagera zabijemy. Ponieważ, no, trochę szkodzi w tym domku. Jak sami wiecie, albo i nie wiecie. Tak, dokładnie. To się ciągle u mnie pojawia. Naprawdę, nie musicie mi przypominać, czemu się powtarzam z tym. Ja po prostu przyzwyczaiłem się już do tego w tej serii. Do mówienia tego mojego cytatu właśnie. Cytat mój, mojej własnej roboty, czy coś takiego. Też mówiłem w jednym z poprzednich odcinków. No więc tak to wygląda. Dobra. Jestem najedzony. Czekajcie, sobie tą krówkę zabiję. Nagrywarkę dam trochę wyżej. Dobra, możemy iść, słuchajcie, tego zombiaka zabić. Dobra, mamy to. Dobra. Wiecie, takie, że tak powiem, zbieranie jeszcze więcej jedzenia to może... Znaczy, to jest dobry pomysł, tak? Ale bądźmy szczerzy, że jedzenia mamy tyle, że raczej no już nie powinniśmy od dawien dawna biednych zwierzątek torturować, że tak powiem. Torturować oczywiście w cudzysłowie, bo to niedokładnie, tylko zabijać w takim znaczeniu, nie? Że tak powiem. Dobra.
Tych owiec w ogóle dużo jest, słuchajcie, nie? Ogólnie. Mam aż 3 owce. Chodź, chodź tu, chodź tu. Dobra. I tych zwierząt naprawdę się dużo respi. Naprawdę, nie? Ja wiem, że to mówię praktycznie co jakiś odcinek obok siebie, ale no tak wiecie. Naprawdę to jest taka prawda, że tutaj się dużo zwierząt respi. Akurat w takim obszarze, w jakim się znajduje wioska. W tym obszarze właśnie się ten. Te zwierzęta się respią. Więc tak to wygląda. Okej. Uuu, ale dostała krowa. Krowa dostała, widzowie. Jeszcze tą świnię zabijemy. Świnia. Świnko. Dobra, świnkę zabiliśmy. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną zabijmy. Ale muli, naprawdę, ja nie wiem, co jest grane z Minecraftem, że on tak zacina. Naprawdę, to jest, słuchajcie, dziwne. I trochę zastanawiające. Zarazem. No, tutaj bywałem. Znaczy, bywałem po prostu, no bo surowców szukać, a tam widzę, że jest miedź, więc ja pozwolę pójść po nią. No, więc tak to wygląda. Dobra, to ją znajdę. Muszę tutaj wejść, żeby ją zdobyć. Dobra, mamy ją nad sobą. Ale ja pierdzielę, naprawdę tak muli. Co jest grane? Dobra, tutaj słuchajcie. Okej. Dobra. Okej.
No ciekawie, ciekawie. Ciekawie to się prezentuje. Dobra. W ogóle tak ciemno, słuchajcie, w tym miejscu. Ja cię. Ech. No dobra. Dobra. Co jest, słuchajcie, z tym sprintem, że tak mi się pauzuje co chwila? Dziwne. Czekajcie, bo tutaj wpłynąłem. Ale muli, masakra. Aż nawet dźwięk się opóźnił zabijanie, ja pierdzielę. Masakra. A wy to rozumiecie? Że tak się dzieje? Ej, no co jest grane? Masakra, naprawdę. Tu są owieczki jeszcze. Dobra, jeszcze czarna. Jeszcze tu jest świnka i kurczak. Okej. No dobra. Takie te zwierzęta to sobie tutaj wiecie. Trochę też na... No, trochę sobie jeszcze więcej jedzenia nazbieram, tak? Ale już no, mam pod dostatkiem, więc po co mi kolejne? Dobra, chodź tu owieczko. Dobra, widzę, że się już noc zbiera.
Z tego małego nic nie wypadło. Więc dobra. Się udajemy, słuchajcie, do domu się przespać. I niebawem będziemy też kończyli. Znaczy nie, no jeszcze sobie troszkę czasu, ale to tam ponad połowa odcinka już zleciała. Dobra, idziemy spać. I budzimy się rano jak zawsze i... No i kontynuacja dniówy, że tak powiem. Okej. W ogóle wiecie co? Tak się rozglądam. Jeszcze właśnie za osadnikami jeszcze tu są, więc spokojnie, słuchajcie. Jeszcze ta wioska jakoś funkcjonuje w miarę, ale... W miarę, no właśnie, w miarę. W miarę to za dużo powiedziane, to jest bardzo słabo. Jak tu tylko jeden lub dwóch osadników jest, to tak wiecie. Albo i nie wiecie, no tak, wiadomo. No dobra. Powybijane z kolejnej zagrody zwierzęta. Dobra, tu mamy jednego. Czekajcie, tak tutaj sprawdzam tylko czy... Dobra, tu jest jeden. Dobra. Drugi jest... Tam już się bieg skończył się. Dobra, drugi jest... Tam. Tam jest drugi. No i tak. Trzeci. Gdzie może być trzeci? Nie, to jest pierwszy. Trzeciego nie ma chyba. Czekajcie, są drzwi otwarte. Będzie trzeci. Nie ma trzeciego. Ej, słuchajcie. Czy tu zostało łącznie ze mną trzy osoby w tej wiosce? O kurde, słuchajcie, tu się chyba już zaczyna zmniejszać liczba. Zdecydowanie się, znaczy już się nawet zdecydowanie zmniejszyła. Bo jak pamiętacie w nostalgicznym odcinku, no to tutaj było tyle osadników, a tu teraz jest ich tylko dwóch. Chyba.
Może chociaż jeszcze jeden będzie, żeby było trzech, żeby było kilku. Łącznie ze mną to cztery by było, ale... Ja słuchajcie, nie, słuchajcie, stąd będę się wyprowadzał za niedługo. Jeszcze kilka odcinków przybędę. Się będę, słuchajcie, wyprowadzał już, bo tutaj na zawsze, jak powiedziałem, w nostalgicznym odcinku nie zostanę. No i co? No i na dobrą sprawę. No. Właśnie. Właśnie tak. I co? Chociaż zobaczmy może, co tu robi. Czekajcie, on tu ma skrzynkę. Tutaj... <gasps> O, ja w tej skrzyni nie byłem. Oh my god. Tutaj no ma... Tutaj ten. Patrzcie na to. Patrzcie, jakie znalezisko. Ja w tym domku nie ograbiłem skrzynki. A się niedługo planuję stąd wyprowadzać. Ja cię kręcę. Masz tutaj... Powiem ci, że masz tutaj ciekawie, nie? No. Nieliczna liczba osadników w tej wiosce stanowi... No jeszcze... Czekajcie, co ja w ogóle mówię? Po prostu jest nieliczna liczba osadników w tej wiosce. I na to wygląda... Na to wychodzi, że odcinek też już dobiega końca, więc jeszcze zabiję tą świnkę. Idziemy, słuchajcie, kończyć filmik, odcinek. Albo filmik, jak to woli, filmik, odcinek, to tam w sumie na jedno wychodzi. Na jedno wychodzi i wbijam do domu. I ja się z wami żegnam, moi widzowie. Albo czekajcie, jeszcze się rozpakuję. Okej, tutaj to. Tutaj to. Tutaj to. Tutaj to, tutaj to. Okej, tutaj to. Tutaj to. Tutaj to, tutaj to. Tutaj to, tutaj to. I tutaj dam klapki i papier. I widzowie moi mili, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak już mówiłem, trzymajcie się ciepło. No i co? Pa, pa.